Wiesz co, zaczynam się tak zastanawiać, kurde.
Jedziesz ty, kurwa, dziwko pierdolona!
Że ja, kurwa, co zarobię, to przepierdalam pieniądze. Kurwa. Nie przetłumaczył, za skurwego syna nie przetłumaczył. Trzeba by sama przyjechać troszkę za granicę, bo przed by zobaczyli.
Jachu, kurwa, weź nie płacz, kurwa, jedź do dzieciaków i chuj. Chcesz coś powiedzieć do kamery? Dzieciom?
Tomek jest gość. Chłopaki też.
Powiedz coś więcej, kurwa.
Nic nie będę mówił. Bez komentarza, kurwa. To już nie ma o czym mówić.
Jedziesz, kurwa, szmato!
Była, widziała, to kurwa nadal, nadal swoje.
Kurwa, coś nie działa ten telefon, kurwa.
Znaczy, jeszcze kolejne święta w piździe.
Nie. Słyszysz? Dalej ty, kurwa, fiucino!
No i pompka na wierzchu leży na super.
Co?
Pompka wodna.
Jest, kurwa, wszystko było. Ja to wiem, jak ustawić, kurwa. Żeby, kurwa, nikt nie musiał trzymać girą ani nic. Wspinaj się, ty kurwo!
Mateusz, weź podłóż tą pompkę, jak możesz, pod ten, żeby na
A weź się bujaj, kurwa.
Bujaj torbę, kurwa! Słoneczko, kurwa, wychodzi. Dzisiaj najebiemy po 200 fuli, kurwa.
Wiosło złamane jedno.
Wczoraj złamałem. Dzisiaj tam, kurwa, płyniemy.
Dzisiaj, kurwa, popłyniemy, nakopiemy, kurwa, 200 funtów. Każdy dla mnie po woreczku i będzie, kurwa, git. Tam ziomeczki stoją z Anglii, jeden kopertę musi, kurwa, oddać. No co, Bloc?
W porządku?
Jedziesz, kurwa, na małże. No, jakieś piznij coś.
Kluczyków zapomniałem, kurwa. Bez kluczy to jest, kurwa, lipa. A?
Ile jest paliwa teraz tutaj od silnika?
No, prawie po samą górę tam, kurwa, z 2 litry brakuje. 3. No a na powrót trzeba, nie? Pół bańki by trzeba było.
Ej, a olej tam jest jeszcze na łódce?
Oleju było pół butelki.
Oleju starczy.
Tak. Nie, to Strongbowa wjebiemy.
<laughs>
Poleci lepiej jak na oleju, kurwa, bez paliwa nawet. Siadaj na pakę, jedziemy na małże.